Co to są w ogóle te rekolekcje ignacjańskie? Pewnie już z fundamentu gdzieś tam mniej więcej pamiętacie, może wiecie. Wszystko zaczęło się u Ignacego Loyoli. Ignacy Loyola, czas baroku, Hiszpania, kraj Basków, rycerz. Bardzo taki zapalczywy, bardzo z takim silnym charakterem. I konkretnie zaczęło się w miejscowości, która się nazywa Pampeluna. W tej miejscowości trwa bitwa. Ignacy jest po stronie hiszpańskiej, nacierają Francuzi, oni próbują jakoś odeprzeć te ich ataki. No ale zasadniczo mają się już poddać, ale Ignacy ze swoją zapalczywością w pewnym momencie prawie że przyjmuje dowodzenie, no bo jakby to było, gdyby on, wielki z rodziny Loyolów, miał się poddać. To jakby mu w ogóle nie przychodziło do głowy. I faktycznie w praktyce przyjmuje, że dowodzenie w tej bitwie do momentu, kiedy kula armatnia ciężko go rani. Jest okropnie ranny, wszyscy to widzą, zaczynają się poddawać, wchodzą Francuzi i odsyłają go do domu, żeby tam, w tym swoim domu, dochodził jakoś do siebie. Wiadomo już było, że z tak ciężkimi ranami to z niego żadnego pożytku nie będzie dla wojska. I tam zaczynają się w jego domu rekolekcje ignacjańskie, ćwiczenia duchowne. Bo Ignacy z nudów w czasie rekonwalescencji zaczyna czytać książki. I ma dwie, życie świętego, życie, żywoty świętych i życie Jezusa Chrystusa. I z nudów zaczyna to czytać, a to nie były treści, które go zupełnie interesowały, w najmniejszym stopniu. No i czyta sobie o tym świętym Franciszku i myśli sobie, jaki to był fantastyczny gość, jaki to był fajny człowiek. I zaczął sobie wyobrażać, co by to było, gdyby on, tak jak ten święty Franciszek, rzucił całe swoje bogactwo i zaczął żyć ubogo. I wyobrażał sobie te rzeczy. I zauważył, że w tych myślach czuje się bardzo radosny. Ale potem zamyka książkę i wraca myślami do tych wielkich bitew, do turniejów rycerskich, które zwykle wygrywał, jak był poważany, jak ludzie go szanowali, jak o nim pięknie mówili. I zauważył, że w tych myślach też czuje się bardzo radosny. Tu jest radosny i tu jest radosny. Natomiast istnieje fundamentalna różnica, bo kiedy o tych rzeczach przestaje myśleć, to po jednych czuje się wypalony i pusty, a po drugich czuje się pełen życia. I doszedł do wniosku, że w człowieku działają, czy w człowieku są różnego typu myśli. Są takie myśli, które pochodzą od człowieka, ale są też takie myśli, które pochodzą od złego ducha, ale są też takie myśli, które pochodzą od Pana Boga.
I po co są rekolekcje ignacjańskie? Rekolekcje Ignacy mówi na samym początku, jeżeli byśmy złapali jego książeczkę, to pisze tak. Ćwiczeniami duchownymi nazywa się wszelkie sposoby przygotowania i usposobienia duszy do usunięcia wszelkich uczuć nieuporządkowanych. O usunięciu nieuporządkowanych uczuć, a po ich usunięciu do szukania i znalezienia woli Bożej, w takim uporządkowaniu swojego życia, żeby to służyło dla dobra i zbawienia duszy. Czyli Ignacy rozeznaje, że w człowieku są różnego typu myśli, różne źródła tych myśli. I chodzi teraz o to, żebyśmy się nauczyli rozeznawać i oceniać, skąd te nasze myśli są. I po to są ćwiczenia duchowne, żebyśmy nauczyli się rozeznawać, jak już się nauczymy, żebyśmy wprowadzali porządek i potem postępowali według tych, które należą do Pana Boga. Całe swoje życie Ignacy doświadczył, że, doświadczył, że człowiek ma takie tendencje, żeby jednak schodzić z tej Bożej drogi. On też schodził nieraz. Nawet nie tyle przez sam grzech, czy przez kwestie moralne, ale że bardzo łatwo jest wpadać w jakieś nieuporządkowania. I na przykład, kiedy już się nawrócił, to doszedł do wniosku, że na swoje poprzednie życie, które było jakoś niesamowicie grzeszne, zauważył, że w tamtym życiu bardzo mocno dbał o swoją higienę. Więc pomyślał, że skoro się nawróci, to trzeba zrobić dokładnie odwrotnie. Trzeba przestać dbać o siebie. Więc się zapuścił i ponoć srogo. I był już taki srogo zapuszczony, temu towarzyszyła, towarzyszył ogromny taki, ogromna taka skrajność, taki rygoryzm duchowy, fizyczny, ludzki. I to go zaprowadziło do na skraj, na skraj wyczerpania. I wtedy zauważył, że w tym nie ma Boga. Zauważył, że pod pozorem dobra, pod pozorem dobra działał tak naprawdę na swoją szkodę. Pod pozorem dobra działał na niego zły duch, który go doprowadził do złych owoców. Ym, więc po to są, po to są rekolekcje ignacjańskie, po to, żebyśmy się nauczyli rozeznawać. Żebyśmy się nauczyli rozeznawać i żebyśmy wprowadzali porządek w naszym życiu. Yy, U Ignacego trochę to na przykład trwało, zanim on zobaczył, że, że Pana Boga zwykle nie ma w skrajnościach. Że Pana Boga zwykle nie ma w skrajnościach. Że zwykle to jest tak, że skrajności nas prowadzą do złego, obojętnie czy w jedną, czy w drugą stronę. Bo skrajność w stronę zła, no to wiadomo, grzech, zło, nic tu dobrego nie ma. Natomiast skrajność w drugą stronę może prowadzić do skrupułów. A człowiek utrudzony skrupułami bardzo chętnie wiarę porzuca i porzuca Pana Boga. To i to prowadzi do zła.
Yy, więc rekolekcje mają nas nauczyć, jak, się, jak rozeznawać głos Pana Boga, ale jak roz, rozpoznawać ten głos Pana Boga w codzienności. Na co dzień. Yy, ktoś kiedyś powiedział, że przyszedł do wspólnoty zobaczyć Boże cuda, czyli Boże dziwy. Przyszedł zobaczyć Boże dziwy, a spotkał nie aż tak Bożych dziwaków. Więc chodzi o to, żebyśmy nie byli dziwakami, tylko żebyśmy byli ludźmi mocno chodzącymi po ziemi, doświadczającymi Pana Boga na co dzień. I po to są rekolekcje. To jest pierwsza rzecz. Druga. Trochę z takich, Ignacy jak pisze rekolekcje, dodaje też takie wskazówki dla kierowników duchowych. Co robić, a czego nie robić. O tym zwykle rekolektanci nie wiedzą, natomiast my wam powiemy. Jest parę rzeczy, jest jedna kapitalna. Mówi tak Ignacy. Dający ćwiczenia, uwaga, nie powinien nakłada, nakłaniać odprawiającego ani do ubóstwa, ani do innego przyrzeczenia, ani też do jednego czy drugiego stanu życia. Nie powinien nakłaniać. Bo chociaż poza ćwiczeniami, poza rekolekcjami możemy w sposób dozwolony, nawet zasługujący, nakłaniać wszystkich do brania życia we wstrzemięźliwości, w czystości, w zakonie, to jednak w czasie takich rekolekcji jest rzeczą bardziej stosowną i o wiele lepszą, uwaga, aby w tym poszukiwaniu woli Bożej sam Stwórca i Pan udzielał się duszy odda- oddanej. Aby sam Stwórca i Pan udzielał się człowiekowi i ogarniał go ku swojej miłości i chwale. Czyli Ignacy ma takie założenie, że rekolekcje to jest taki czas, gdzie Pan Bóg ma sam do człowieka mówić. Pan Bóg sam ma do człowieka mówić. Więc rolą towarzysza duchowego wcale nie jest powiedzieć, masz zrobić to czy tamto. Nie? Rolą towarzysza duchowego jest być ewentualnie pewnym lustrem, żeby człowiek lepiej zobaczył, co się w nim dzieje, gdzie ten Pan Bóg w nim działa. Metoda rekolekcyjna, milczenie, samotność, skromność wzroku, dyscyplina myśli, to wszystko ma służyć temu celowi, żebyśmy, żeby ten Pan Bóg, żeby z tym Panem Bogiem się lepiej skomunikować. Ktoś kiedyś porównał, że z Panem Bogiem to jest jak ze stacją radiową. Jest wiele kanałów radiowych, my mamy tylko jeden odbiornik. I na rekolekcjach chodzi o to, żebyśmy ten odbiornik dobrze wykalibrowali, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest ta jego stacja.
Po co? Ano po to, że jak wyjdziemy z rekolekcji, to stacja Pana Boga nie ulega zamknięciu. Stacja Pana Boga dalej nadaje. Żebyśmy na co dzień umieli dobrze nasze pokrętło nastawić, żebyśmy mogli mieć z nim kontakt. Dlatego też w czasie rekolekcji, ponieważ jesteśmy z różnych bardzo wspólnot, charyzmatycznych bardziej, mniej, modlitewnych, chcę powiedzieć jasno i wyraźnie, zawieszamy posługi charyzmatyczne. Mówimy oczywiście o osobach odprawiających rekolekcje. Zawieszamy posługę charyzmatyczną całkowicie. Wyjątek dwa charyzmaty można. Charyzmat milczenia i charyzmat samotności. Piękne charyzmaty, niesamowicie istotne na rekolekcjach. Milczenie i samotność. Co to jest charyzmat? Darmowy dar dla dobra drugiego. Pięć razy D. Darmowy dar dla dobra drugiego. Łaska, którą daje mi Bóg, po to, żebym mógł nią służyć innym. Bóg daje ci łaskę milczenia. O ile bardzo ty milczysz, o tyle pomagasz innym ludziom odprawiać rekolekcje. Im bardziej milczysz, tym bardziej pomagasz innym odprawiać rekolekcje. Im bardziej inwestujesz w swoją samotność, czyli dajesz przestrzeń swojemu sercu skontaktować się z Nim, o ile bardzo w to inwestujesz, tym bardziej pomagasz innym, aby, aby i u nich ta komunikacja zaszła. Także te dwa charyzmaty inwestujemy hojnie, ale całą resztę po rekolekcjach. Yy, no bo chodzi o to, żeby to Bóg nam komunikował, nie? Żeby to Bóg mówił bezpośrednio. Trzecia rzecz. Yy, też jest w czasie, rekole- w czasie, yy, w treści rekolekcji Ignacy mówi tak. Yy, to są też uwagi dla kierowników duchowych. Kiedy ten, co daje ćwiczenia, zauważy, że w duszy odprawiającego nie zachodzą żadne poruszenia duchowe i nie poruszają nim żadne duchy, powinien go wypytywać o rekolekcję, czy je odprawia. Czyli innymi słowy, jeżeli to są takie uwaga dla towarzysza duchowego, że jeżeli przychodzi człowiek i opowiada ci o rekolekcjach i mówi, że nic się nie dzieje, ani wóz, ani przewóz, ani, ani na plus, ani na minus, no nic, no po prostu nic, to trzeba się go zapytać, czy on w ogóle się modli. Czy on w ogóle może, może nie rozumie metody, może źle metodę stosuje, może coś, gdzieś jeszcze jest jakiś problem, może, może to czy tamto, ale jakby założenie Ignacego jest takie, że Bóg mówi. Że Bóg mówi. I że to będzie dziwne, jeżeli ta komunikacja nie zajdzie. Ale żeby mieć takie nastawienie, że Bóg ma nam coś do powiedzenia.
Czyli, yy, czyli, że nas tu zaprosił. Że Bóg Ciebie tu zaprosił. Jakiś czas temu urodziło się w Tobie jakieś pragnienie, zatem poszły konkretne decyzje i jesteś. Bóg Cię tu zaprosił. Yy, I to jest o tyle ważne, ta świadomość, bo my będziemy kuszeni do tego, żeby ograniczyć hojność łaski Pana Boga. W jaki sposób będziemy do tego kuszeni? Na przykład, bo możemy na wielokroć. Na przykład y, ja mogę wchodzić w rekolekcje z tak sprecyzowanymi oczekiwaniami. Y, mam problem w małżeństwie. No nie dogadujemy się. I wchodzę w rekolekcję, Panie, no pomóż mi z tym małżeństwem, no pokaż mi, co mam zrobić. A Pan Bóg mówi, zobacz, to jest mój syn. Zobacz, jaki jest fajny. Poznaj go, pokochaj go, naśladuj go. A człowiek nie, wiesz, co to małżeństwo, no, no co mam tam zrobić, mamy się dogadać, mam przebaczyć, mamy... A, a Bóg nie, no zobacz mojego syna, zobacz mojego syna. Yy, ograniczam łaskę Pana Boga. Nie? Ograniczam łaskę Pana Boga. Bóg chce mi coś konkretnego pokazać, a ja mówię, nie, Panie Boże, nie to, co innego. Fajne jest to, co mi dajesz, ale ja mam inny pomysł. Yy, albo, Boże, no mam pracę zmienić, no wiesz, jak mnie tam traktują, to wszystko, wiesz, co ja mam zrobić, co ja mam wybrać, no mam te, mam wysłać te, te, te zgłoszenie, czy nie mam wysłać? A Bóg mówi, a widziałeś, jak wiele zła w tobie działa twój grzech? Nie widziałeś, jak działa twój grzech? Może fajnie by było wrócić do mojego miłosierdzia. A człowiek, nie, no ta praca, nie, no co z tą pracą, no w tę czy tamtą, bo są jakieś już propozycje. Nie ograniczaj łaski Pana Boga. Nie ograniczaj łaski Pana Boga. Nasze motywacje, które nas tu przyprowadziły, są dobre. Warto je Panu Bogu zostawić i już się nimi nie przejmować. Bóg zrobi tak, jak będzie chciał. Bóg zrobi tak, jak będzie chciał. Bo to jest głupio ograniczać łaskę Pana Boga. Tak samo jak w pewnym momencie, kiedy człowiek dostaje jakąś łaskę na rekolekcjach i mówi, Panie Boże, to już mam jedno, to już więcej nie chcę. Miej serce otwarte. Bóg chce Ci błogosławić. I tak samo taką, takim kuszeniem jest strach. Jest strach. Bo ja wiem, że ja mam na przykład jakiś temat trudny i bardzo się boję, bardzo się boję go dotknąć z Panem Bogiem, albo bardzo się boję, że Pan Bóg go będzie chciał dotknąć, dlatego nie będę się angażować w rekolekcję. Mimo że tu jestem. Powiem, że mi nie wyszło. Odpuszczę sobie, nie będę stawać twarzą w twarz z tym problemem, bo to jest trudne.
Tylko że uwaga, jeżeli Pan Bóg faktycznie chce dotknąć trudnego tematu, to On to robi zawsze w taki sposób, że człowiek jest bezpieczny. Że człowiek jest bezpieczny. To znaczy, jak Pan Bóg dotyka, to w taki sposób, że On usuwa problem albo daje siłę, żeby go pokonać. Pan Bóg nie działa w ten sposób, że nas ten problem przywali, albo że nam ten problem przywali. On daje siłę i łaskę, żeby albo ten problem pokonać, albo sam go usuwa. Tak działa Pan Bóg. Czyli innymi słowy, ja nie muszę się bać. Tak? Zwykła, yy, najczęściej jest tak, że ludzie młodzi mówią, no dobrze, ja się bardzo boję spotkania z Jezusem, bo co to będzie, jak mnie powoła? Tak? Nie chcę tego całą, każdą komórką swojego ciała. Ale co będzie, jeżeli... Nie? I mają w sobie taki wielki strach, bo na pewno tam żadnego powołania nie ma, yy, ale mają w sobie tak wielki strach, który ich hamuje przed spotkaniem z Chrystusem. A tu o spotkanie z Chrystusem chodzi. Yy, dobrze, że tu jesteś. Dobrze, że tu jesteś, bo Bóg cię tu zaprosił. Bóg ciebie tutaj chciał. Więc to, do czego bym was chciał zaprosić, to żeby może odnaleźć w sobie niecierpliwość. Taką niecierpliwość na to, jak będzie wyglądać ta przygoda. Bo Bóg chce działać dobre rzeczy w tobie. Warto odnaleźć w sobie taką niecierpliwość. Boże, jak to będzie? Jak to będzie wyglądać?